Dobrze, więc tutaj Natalia i jej Kluska. Jesteśmy w trakcie przygotowań do cosplayu piosenki Matryoshka Hatsune Miku i Gumi. I Kluska się śmieje. <laughs> Jak to z tobą, kobieto, pracować? Zaraz mi z łóżka spadniesz. To nie moje łóżko, ale kanapa.
Z czego ja się śmieję?
Narzucę mi zrzucasz, kochana.
Ała, moje kolano! Ała! Ała! Ała!
Reagujesz tak jak ja, tak, ała, umieram. Czekaj.
Umieram!
Narzucę. Co? Poprawiam narzutę.
No i pokazuję jej tyle miejsca.
Dobra, wstawaj. Pożegnasz się ładnie?
Czuję się zgwałcona.
Pożegnasz się ładnie? Pożegnasz się ładnie?
Papa.
Okejka. Więc niedługo się pojawi cosplay, a niedługo to konkretnie kalendarz. Ła, nic nie widać. Ale mi kalendarz trochę widać. A konkretnie cosplay pojawi się 17 maja, bo wtedy będziemy...
Widać?
Co? Widać. A, to pa!
Oh.